Konkretne pytanie zadaje pan Łukasz, który przedstawia się jako surfer oraz doradca firmowy w banku i pyta, czy faktycznie garnitur wyklucza kolorowe opaski na nadgarstkach do garnituru, ponieważ właśnie w takim garniturze musi pracować, a został skrytykowany za to przez swojego szefa. Ja bym miał tutaj jednak, przykro mi, ale krótką odpowiedź. Wydaje mi się, że faktycznie jeśli pracujemy w banku i reprezentujemy bardzo poważną instytucję, to powinniśmy jednak strojem naszym wyrażać również tę powagę. Myślę, że takie opaski jak najbardziej by się sprawiły, sprawdziły w agencjach marketingowych, w nawet jakimś lżejszym handlu czy innych tego typu zawodach, ale mimo wszystko, czy to w banku, czy na przykład powiedziałbym to o prawnikach również, ten strój powinien być jednak szczegółowo dopracowany, niekrzykliwy, ponieważ no, mamy tutaj do czynienia z też poważnymi transakcjami. Ich nasi klienci chcieliby być traktowani bardzo poważnie. Ja kiedyś przy też ważniejszych transakcjach byłem obsługiwany w banku przez całą ekipę ubraną w t-shirty w kolorze banku z jakimś pewnie nadrukiem. Oni uznali prawdopodobnie, że to jest świetny sposób, żeby tak po przyjacielsku podejść do klientów, a ja to uznałem po prostu za brak szacunku. I myślę, że każdy, kto by chciał przeprowadzać jakieś poważne interesy, też by mógł uznać, że coś wyłamującego się poza kanon właśnie będzie okazem braku szacunku.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz znaleźć odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się też zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban, jestem autorem również Czasu Dżentelmenów, do którego Cię zapraszam. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz do materiałów dodatkowych. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!